Dzisiaj pierwszego marca. Wjeżdżamy z azotem. Pierwsze azoty za płoty. Chyba tam nie będziemy wjeżdżać, ale zobaczymy w trakcie. Oj, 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 oj. No i dobra. Dajemy. Coś mi zaczepia. Kuźwa, niedobrze. Dobra. Zamknę okno, nie będzie słychać. Nie no, żartuję. Zaraz zajrzymy do tego, ale już to wysiejemy. Tu zaczepia. Ten nie. Ten nie. O, ten zaczepia. Ten. Ten zaczepia. Ta menda. Tu go skrócimy. Ale dlaczego on zaczepia? Nie powinien zaczepiać. Co to ma znaczyć? Kurczę.
O, kot. <laughs> Włączyłem kamerę, kot przyszedł. No miałem coś powiedzieć. A, strzeliłem sobie w kolano, kupując te nawozy. Strzeliłem sobie w kolano. Podwójnie sobie strzeliłem w kolano. Wstyd się przyznać. Raz, że kupiłem, bo miało niby nie być nawozów. To potrójnie. No i trochę później staniały. Kupiłem, jak były droższe, ale tam dużo nie straciłem. Aż tak dużo nie straciłem na tym, ale, ale trochę więcej zapłaciłem. Ile by nie było, to zawsze się liczy. A druga sprawa jest taka, że są w workach, pięćdziesiątkach. A trzecia sprawa jest taka, że są zbrylone. Akurat ten jest dobry. Ten jest dobry. Hmm. To były takie, te cztery worki zbrylone były. Kurde, weź to po pięćdziesiąt kilo ładuj teraz. Wszystko. Najlepiej big bagiem. Turem już. I sprawa załatwiona. O proszę, grudy. To jeszcze niewielki. O. Taki nawóz mam. Już normalnie jestem wściekły. Za to, że muszę jeszcze się z tym męczyć. Kurde. Zawsze jak coś zrobię, to to coś musi się wydarzyć takiego. O. To już sobie rozbiję.
No. Także bamber znowu znowu dałeś ciała. Zaraz dwa worki, tak? Czyli już sto kilo. Sypiemy pięćset. O. Bryła, kurde. Zajebiście. Dobra, wyłączam nagrywanie, bo tu nie ma co nagrywać. Te grudy. Rzepak mamy już załatwiony. E, nasypałem tutaj. Ile tutaj nasypałem? Tysiąc... Tysiąc pięćset, tysiąc sześćset? A nie pamiętam. Odnośnie tego zbrylonego nawozu w workach. Na palecie, która była zapakowana fa- fabrycznie, e, worki były zbrylone. Nawóz był zbrylony w tych workach. A tu, gdzie było układane na nowo, że była, było streczowane, to nie. Normalnie, elegancko, ładnie. Także nie wiem. A nawóz jest z dwudziestego szóstego stycznia tego roku, więc to również jest dziwne, że, że to tak ten. No jesteśmy na trawie nasiennej, nie wiem czy mówiłem, ale to chyba widać. Muszę sobie ścieżki porobić, to nie jest tak, tak łatwe, bo pole jest nieregularnych kształtów. Tutaj jak widać <laughs> lasek zginął. Tato jest, pali te gałęzie, takie drobne, reszta wszystko idzie na opał.
No i powiem szczerze, że trochę się zaskoczyłem. Musiałem się wycofywać. Jest takie kurcze dziwne pole. Niby piach, niby górek, niby z górek, a ten. A mokro. Bardzo mnie to trochę dziwi. Bardzo mnie to trochę dziwi, ale to zabrzmiało. Może tu wyrównać. Choć trochę. Nie może tak być. Przy trawie to wiecie, co to będzie. Gorzej jak z owsem. <laughs> Tutaj się tego nie spodziewałem. Tam gdzie, tam gdzie się spodziewałem, poszło o dziwo dobrze. Aż, aż się zaskoczyłem. A tutaj na górce tak. No nie wiem, kurczę, co to jest? Taka ziemia dziwna. Tutaj dużo ładniej. Będzie coś z tego. Ta mi się najbardziej podoba. Jest najrówniej posiana. Najładniej powychodziła. Tutaj najgorszy rzepak był przecież. Dobra, teraz mamy pszenżyto. Tak jak na tą trawę patrzyłem, to zupełnie inne.
Nie wiem, co tu się stało, że tak się nie dosiało. Nie wiem, coś z siewnikiem czy co? A, wiem. Chyba już wiem. Mało, mało zboża było w siewniku i tylko na środku było. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Cześć, mamy drugi dzień. Rano, e, tak jak stwierdziłem wcześniej, będziemy lecieć po przymrozku. Elegancko się jedzie. I zapomniałem kamery. No tak. No i zobaczymy, czy tutaj przejedziemy. To jest zawsze takie podmokłe. Ała. Przejechać przejechałem, ale kombajnista mnie zabije. I pamiętajcie o jednym. Belzebub nigdy nie śpi. Nigdy.
Także muszę szybko uciekać. No już nie pokażę. Miałem jeszcze wam coś pokazać, ale, ale spadam, bo, bo zaraz mi paliwo wycieknie. Czterdziestkę wlałem i kurde dwadzieścia wycieknie. Dobra, spadam. To nie psisko? Lecimy. Trzymajcie się, cześć. Przewód od świecy. W zeszłym roku wymieniany. Niewielki koszt, ale paliwa mi więcej zeżarło niż, niż warty ten wężyk. Nie wiem, ile wyciekło, ale sporo, kurde. Ech. Szkoda gadać.